Tak jak wspominałem w podsumowaniu 2023, w roku 2024 chciałem rozpocząć nowe serie. Jedną z tych serii był Slime Rancher, sezon czwarty już w zasadzie na tym kanale. Pierwsze poprzednie nie ukończyliśmy w sumie ich. Raz ukończyłem Slime Ranchera, ale było to bardzo dawno temu. Zacznijmy sobie nową grę. Ustawmy sobie jakiegoś slime'a. Jakie tu są slimy ogólnie? Marchewka. Niekoniecznie. Kurczaki. Jaki ładny slime ten jest. Ustawmy sobie tego miodowego slime'a. Adventure. Zamiast Game 5 to nazwiemy sobie to... Jak to mam nazwać? Nie wiem. Honey. Nazwiemy to Honey. To jest Slime Honey. 1000 lat. Pozaziemskich light. Nie wiem, nie zdążyłem przeczytać, nawet za szybko to mignęło. Mam za mało czułość myszy. To już zauważam. Gdzie to się zmienia w ogóle? Tutaj jest... A, mouse sensitivity. Może tyle? O, to już... No, nie no, teraz to jest za duże. Nie wiem do końca co to się robi tutaj, więc będziemy zaczynać od nowa. Wiem tylko tyle, pamiętam to, że się slimy zbiera tym launcherem i chyba ładuje się je w klatkę i coś takiego. A, select. I co dalej w tym? Mogę je chyba je nakarmić? No mogę. I one nam tutaj diamenty wyrzuciły z siebie. Ciekawe, czy bym stąd dorzucił na przykład. Koniecznie. Nic nie trafiłem. Tutaj jest, tutaj. I sprzedamy to za 13 zł. Całkiem nieduża kwota, ale na start powinna mi wystarczyć. Okej, mogę sobie iść, że tak powiem. Mogę biegać. Tutaj w tej grze mogę biegać, ale nie mogę robić bunny hopa. Weźmy sobie te slimy, pozbierajmy. Może, tak nie wiem, 4 sztuki. Do tego weźmiemy sobie trochę owoców, trochę marchewek też się przyda. Najbardziej bym chciał zainwestować w te owoce różne. To się przyda naprawdę. Co to jest za litera tutaj? Active. Jak ktoś chce, może sobie przypauzować i to przeczytać. Ja nie chcę, bo to chyba i tak nie jest nic ważnego. O, plort. Plorty się tutaj przydadzą oczywiście mega. Nie no, jednego to 4 wezmę sobie, więcej nie potrzebuję raczej.
I trochę tych pogofrutów sobie wezmę. One się przydadzą, bo to jest mega fajna. O, tu jest już drzewko. O, co to? Map Exploration? Pod M mamy mapę, a pod tabem? Nie mamy mapy pod tabem? Dziwne. Co ja mam pod tabem? Tak w zasadzie mogę sobie to zmienić chyba. Mapy. No name pod tabem bym sobie ustawił. Dobra, będzie mi wygodniej po prostu w sensie. Co to? Wodę mogę sobie tak zbierać? Oj. Tych slime'ów nie chcę. O, kolejny dialog jakiś. Z tego co pamiętam, mam w ogóle jakiś list. List dostałem. Nie wiem do końca po co mi ten list. Czy to jest tutaj? Nie, tutaj to nie działa chyba jeszcze. Offline to jest. Dobra, to nakarmimy sobie slimy kilkoma tutaj pogofrutami, jakieś marchewki tu im postawimy. Jak one sobie tutaj funkcjonują. Chciałem zebrać na plort kolektor. To jest przede wszystkim rzecz, jaką chcę mieć tutaj, bo niewygodnie się to zbiera. Nie lubię tego zbierać w sensie. Nie wiem, czym sobie wymieszać tego slime'a. Tak. One są takie wszystko żerne, to pewnie z jakimś mięsożernym kotem. Nie wiem. Ile są za koty? 30. W sumie mógłbym sobie koty wymieszać z... One lubią owoce. Te lubią chyba warzywa tylko, nie jedzą tych. Zresztą sobie sam zobaczę zaraz. A nie mam jeszcze. Muszę zebrać slime'a do tego wiadra chyba, tego urządzenia. Wtedy będę miał pokazane, czy on chce, co on tam żre. Czy je wegańsko, czy nie wegańsko. Rocky slime. Aha. On je tylko wege. Taki niewygodny ten slime dość. Koty są dużo warte. Tabby slime. Wezmę sobie kolejne tutaj jedzonko, bo się przyda. Im więcej, tym lepiej. O! Niech on to zje może. Zjedz to. I mi weź wypluj slime'a do tego. O nie, nie to. Nie ten guzik. A może po prostu zostawię tego pogofruty na zewnątrz i pozbieram sobie tutaj Rocky Slime? To też jest jakaś opcja. Ile jest za Rocky Slime? 33 zł. Czyli to by się opłacało całkiem pozbierać. Po co mi ten Tabby Slime? Po co go tu przyniosłem? Pozbiera... Zaraz, albo nawet teraz. Wyrzucę te slimy.
Niech... Nie wiem. Albo może niech dokończą to jeść. Sobie pozbieram te... O. Już sobie to położę na razie. I tutaj położę te slimy, niech one to zjedzą po prostu i mi nie przeszkadza to. Niech mi to nie przeszkadza na razie. Tutaj te pogofruty by się przydało odłożyć gdzieś. Tylko jeszcze nie wiem gdzie, czy tutaj, czy tam. Dobra, możemy tu trochę zostawić, niech one tu jedzą. O, prawie bym wypadł. Gdzie ja jestem? Spadłem gdzieś. Spadłem poza mapę. Gdzie ja jestem? Tutaj. Dobra. I tutaj jeszcze zostawimy trochę. O, tu. Będzie mi to bardziej na rękę w sensie. Tego weźmiemy sobie takiego slime'a. I co? Tylko jeden? Mogę sobie pozbierać albo 4 rocky slimy i tabi. Dobra, da radę. O, akurat jest kilka. Ała, ale mi walnął. Nie, dobrze, że tego nie zjadł. Okej, wystarczy mi się wydaje tyle. Wywalimy. On akurat mi zjadł coś tam. Szkoda lekko, ale wywalmy je. Height Wilds. No, przydadzą mi się wyższe ściany. Rozumiem, że będziemy chcieli je przede wszystkim tutaj nakarmić. I one nam podrosną i żeby mi nie wypadły, bo to będzie mega niewygodne. Czemu one nie chcą jeść? Okej, ten zjadł. Niech one sobie tutaj się łączą. O. No i mamy dwa takiego wielkiego kota slime'a, który będzie nam dawał mega dużo plortów. Będzie to mega na rękę moim zdaniem. O, patrz, od razu zjadł kolejnego. Niech one się tutaj robią tak powoli. Mam nadzieję, że to w miarę szybko pójdzie. Chyba trzeba im lekko i tak pomóc. Z tego co widzę, to mega zamulają. Largo. Ciekawa nazwa. Niech one tu jedzą. Wszystkie. Im więcej, tym lepiej, bo to im szybciej też lepiej będzie. Au. Wziąłem go, podniosłem aż. Largo. O kurde, poleciał w krzaki. W ogóle uciekają te. Będę musiał zainwestować w jakiś dach czy coś. Dobra, póki co chyba jest w porządku.
Jeszcze tego. O, tutaj jest jeszcze taki i tu jest jeszcze ten. Dobra, w porządku. Chyba wszystko jest dobrze. Weźmy sobie, no niekoniecznie tego. Nakarmmy je. Niech one tutaj sobie żyją swoim życiem slime'owym w klatce 4x4. 33. Coś tam to daje, przyda się. Wiadomo, że to dużo nam nie trzeba do szczęścia. Lore Collector jest od tylu. Ile jest za na przykład farmę Vegetables? Garden of Banban chyba. Garden. Kupmy sobie garden i pójdę sobie poszukać marchewkę. No chyba, że one może... O, mają jeszcze. Przynajmniej jedną. Tutaj chyba dużo nie potrzeba, żeby zacząć sadzić. Okej. Niech to tutaj rośnie na spokojnie. Nie będziemy... Tam za mną jest... Aha, tutaj jest to coś. Aha, dobra, widzę już. Już widzę wszystko, czaję. Coś migało, nie wiem, czy to było do końca, ale pozbieram sobie plorty stąd, żeby mieć więcej pieniędzy po prostu, bo one każdy jest za 10 chyba, to i tak będzie 200 zł aż. 200 mi wystarczy, żeby kupić przynajmniej nic. Tam jakiś wielki slime jest. Możemy się chyba do niego przejść. Powinni... Nie wiem, czy on jest... A, pamiętam, jego się karmiło i on był potem taki wielki i... Co on tam robił? No niewiele robił, ale... Chyba dropił klucz jakiś do kolejnej krainy, coś w tym stylu. Tam jeszcze widzę coś. Co to jest? Czy ja tam przejdę w ogóle? Nie wiem, muszę zobaczyć. Możliwe w sumie, że przejdę. Ale na shifcie. A może jednak nie.